Hejka kochani, jest 4 lipca, czyli wieczór przed wynikami egzaminu maturalnego. Wow, jakby ja jestem w szoku, że to już ten dzień, bo naprawdę no, to były 2 miesiące czekania. Dzisiaj mijają równo 2 miesiące od pierwszej matury i strasznie szybko ten czas mi zleciał. A nagrywam ten wstęp dzisiaj, ponieważ, czyli dzień przed, dlatego, że chciałam nagrać takie swoje przypuszczenia odnośnie wyników i zobaczyć, co się jutro, co się sprawdzi. Ja sobie zapisałam swoje przypuszczenia po wyjściu z sali, ale aktualnie mam je trochę inne niż miałam wtedy, trochę lepsze, bo patrzyłam na takie przykładowe odpowiedzi na internecie i było dobrze. Ale no zobaczymy. Ale chciałam właśnie nagrać coś takiego teraz, żeby zobaczyć, ile z tego się jutro po prostu sprawdzi. Jest godzina 22, więc no za niedługo będę pewnie kłaść się spać, żeby jutro wstać ciut wcześniej i wszystko Wam ładnie nagrać. Ale przechodząc już do przypuszczeń, to wydaje mi się tak, jeśli chodzi o polski, polski podstawa, to obstawiam takie 50-60%, bo wiem, że część testowa poszła mi całkiem ok, nie wiem jak z wypracowaniem. Jeśli chodzi o rozszerzenie, to obstawiam ciut więcej, takie 60-70%, bo jestem zadowolona z tamtego wypracowania, oby tylko nie zrobił, żebym nie porobiła tam jakichś głupich błędów. No to obstawiam takie 60-70%. Z matmy sprawdzałam odpowiedzi, to przypuszczam takie między 80 a 90% z naciskiem na takie 90%. Obym się nie zaskoczyła negatywnie <laughs> i żeby nie było, że zapamiętałam odpowiedzi źle, te, które sprawdzałam. No ale tutaj obstawiam takie właśnie 80-90%. Jeśli chodzi o angielski, angielski podstawę obstawiam na takie 90%, jeśli nie zawaliłam wypracowania jakoś bardzo, a rozszerzenie obstawiam na takie 75-80%, nie więcej, ale no też się okaże. I została chyba jeszcze geografia, a geografię obstawiam na takie 50%, bo wyszłam bardzo niezadowolona z niej i wychodząc z sali obstawiałam 30%, teraz obstawiam takie już 50%, bo myślę, że chyba tak źle nie było. Ale tak to są moje przypuszczenia. Wy się za chwilę dowiecie, czy się sprawdziły, czy nie. Ja muszę poczekać do rana, bo wyniki są dostępne dopiero od 8:30, ale na pewno nie będę sprawdzać ich od razu, tylko ciut odczekam. Tak więc zobaczymy. Obym się nie zawiodła tylko negatywnie, że obstawiłam więcej niż dostanę. Jeśli będę mieć tyle, co obstawiałam, to będę się cieszyć, a jeśli będzie więcej, no to już w ogóle będę się cieszyć. Ale z takich wyników, jakie tutaj powiedziałam, będę już zadowolona. Więc Zobaczymy, <laughs> co to będzie. Ja lecę oglądać jeszcze serial, jak widzicie, jestem już umyta i w ogóle gotowa do spania, ale planuję obejrzeć jeszcze tak z odcinek 2 serialu i lecę spać, żeby jutro wstać tak ciut wcześniej i się ogarnąć i nagrać Wam taki mini vlog z mojego poranka właśnie z dnia wyników matur, bo myślę, że to również i dla Was może być coś ciekawego, a dla mnie to będzie fajna pamiątka z tego dnia, tak samo jak film na przykład z zakończenia liceum, bo to bardzo ciekawa pamiątka i nawet jeśli film się nie przyjmie jakoś super, to ja będę mieć coś takiego na dłużej po prostu, że będę mogła wracać do tego dnia. A bez zbędnego przedłużania, ja Was zapraszam do dalszej części, a ja lecę spać.
Hejka, jak widać, ja się <laughs> właśnie obudziłam. Jest godzina 8 rano, miałam wstać wcześniej, tak jak mówiłam, a wyszło tak, że obudziłam się gdzieś koło 4 i do 6:30. Nie mogłam w ogóle zasnąć i po prostu przewracałam się z boku na bok, ale jest godzina 8 rano. Ja idę ogarnąć wszystko tak, jak miałam. Nie będę się jakoś bardzo śpieszyć, mimo że o 8:30 będą wyniki, ale ja się nie będę jakoś śpieszyć i po prostu otworzę je sobie ciut później. Może nie będzie też tyle osób na stronie wtedy, więc ja lecę ogarniać siebie i wszystko, i zrobić wszystko, co miałam zrobić, a o wynikach pogadamy sobie ciut później.
Dobra, ja sobie ogarniam śniadanie. Rzadko jem śniadanie, ale stwierdziłam, że dzisiaj jest taki dzień, że śniadanie to dobry wybór. I przy okazji chciałam powiedzieć, jakie miałam wyniki na pewnych maturach, bo w sumie tym się nie dzieliłam. My pisaliśmy matury bodajże z Operona i w sumie można zobaczyć, jaki progres zrobiłam. No nie wiem, ale stwierdziłam, że to może być ciekawa wstawka jeszcze tak do tego dzisiejszego filmu, żeby wszystkie wyniki były w jednym miejscu i po prostu, żeby przyszli maturzyści mogli sobie po prostu zerknąć i tyle. I będę sobie tak zerkać na komputer, a przy okazji będę sobie ogarniać śniadanie. Kupiłam sobie rogalika wczoraj i zjem sobie to z dodatkiem jakichś innych rzeczy, żeby to był pełnowartościowy posiłek, a nie tylko słodki. I już Wam będę mówić, jakie miałam wyniki. Jeśli chodzi o polski, to z podstawy miałam 62%, a z rozszerzenia 65%, więc tak podobnie, ale właśnie rozszerzenie poszło mi lepiej i myślę, że teraz rozszerzenie też poszło mi lepiej, ale zobaczymy. No i taki wynik 60%, no to jest taki, z którego już bym była zadowolona z obu
Z obu poziomów. Z matmy miałam 40%, więc bardzo słabo i ja nie wiem, dlaczego wtedy poszło mi aż tak źle, ale w każdym razie źle mi poszło. I byłam z siebie bardzo niezadowolona, ale teraz liczę na o wiele lepszy wynik, tak jak mogliście zauważyć. Jeśli chodzi o angielski, to miałam, aż sobie zerknę, 90% z podstawy. No więc dobrze i z takiego wyniku byłabym zadowolona, ale z rozszerzenia miałam 66%. Więc z takiego wyniku nie byłabym aż tak zadowolona. I z geografii miałam 35, więc byłam zła na siebie, ale ja wtedy się praktycznie tej geografii jeszcze wtedy nie uczyłam. I wiem, że innym wtedy poszło i tak lepiej, mimo że się mniej uczyli. Znaczy no tyle co ja, ale im poszło to lepiej. I byłam z siebie bardzo niezadowolona. I wychodząc z matury z geografii byłam pewna, że będę mieć 30% teraz, ale liczę jednak, że będzie takie 50% i takich 50% się po prostu spodziewam. A co będzie, to zobaczymy. Więc tak, to są moje wyniki z próbnych. Ja kończę ogarniać śniadanie i zaraz jakoś będziemy siadać do wyników matur.
Okej, to chyba ten moment. Wzięłam sobie swój planer, bo gdzieś tutaj mam karteczkę z loginem i hasłem do strony. Jest. Ojejku. No, od tej karteczki teraz wszystko <laughs> zależy. Próbujemy. Ojejku. Okej. Udało mi się wejść na stronę. Wchodzimy w wyniki. Chwila prawdy. Okej. Jest tak, jak przeczuwałam. Język polski, poziom podstawowy, 59%. Matematyka, poziom podstawowy, 89%. Język angielski, poziom podstawowy, 96%. Lecimy do rozszerzenia. Ojejku, nie spodziewałam się, że to będą aż takie emocje. I język polski, poziom rozszerzony, 88%. Nie spodziewałam się takiego wysokiego wyniku w ogóle. Język angielski, poziom rozszerzony, 86%. Czyli więcej niż przeczuwałam, bo ja przeczuwałam takie 80% maksymalnie. I geografia 73%, a nie 50%. OMG, no jestem zadowolona z tych wyników. I to bardzo.
Okej, ja naprawdę się nie spodziewałam, że to będą aż takie emocje. Wow. Tak się prezentuje ficik na odbieranie wyników matur przeze mnie. Luźno, ale oddając, tak oddaję to ważność <laughs> tego dnia. Nie czuję, żeby to było ważne, po prostu trzymają się mnie jeszcze emocje, ale tak, lecę do szkoły, żeby to jak najszybciej załatwić. Jest godzina 10:07 tak dokładnie, więc lecę. Mamy to! Odebrałam i oficjalnie zakończyłam swoją jakąkolwiek naukę w liceum. Odebrałam, nie muszę pisać żadnej poprawki, więc wow, jest świetnie. Jestem naprawdę zadowolona, chociaż jak tak patrzę, to no wyniki mogłyby być lepsze, wiadomo. Ale ja tak zawsze będę mówić i wiecie, że ja tak zawsze mówię. Ale jestem z nich mimo wszystko zadowolona. Myślę, że tyle pracy, ile włożyłam, zostało mi jakby odwdzięczone w tych wynikach. Teraz tylko, żeby mnie przyjęli na studia, na jakie chcę. Ja właśnie idę idę wpisywać wyniki w system właśnie w programie na stronach do rekrutacji i będę mieć już to z głowy. I pozostanie mi czekać, na jakie uczelnie i na jakie kierunki składam. Opowiem Wam, myślę, więcej, jak już mnie gdzieś przyjmą, to wtedy Wam mogę opowiedzieć, gdzie mnie przyjęli i ewentualnie na jakie uczelnie jeszcze składam, ale nie wiem, to muszę przemyśleć. Ale tak, lecę. Miło było jeszcze raz odwiedzić szkołę tak na chwilę. I wakacje już są tak całkowicie oficjalnie, bo już się aż tak nie stresuję, jak się stresowałam przez ostatnie 2 miesiące w sumie.
No tak więc ja już wpisałam wyniki do systemu i to tyle. Teraz pozostaje tylko czekać, ale jestem zadowolona. Sprawdziłam sobie jeszcze dzisiaj już tak ze swoimi wynikami na takiej stronie, nie wiem czy kojarzycie, ona się nazywa Dostanę się i tam macie progi z zeszłych lat i możecie sprawdzić, czy tak przypuszczalnie przyjęliby Was na kierunki, na jakie składaliście. I ja sobie tam weszłam i sprawdziłam i na dwóch uczelniach, bo nie wszystkie uczelnie tam są dostępne ogólnie, to na dwóch uczelniach by mnie przyjęli, jeśli byłyby takie progi jak w zeszłym roku, a wiadomo, że no nie będą, ale jest szansa dla mnie i tym się pocieszam, bo to są akurat te uczelnie, na które ciut ciężej myślę jest się dostać, więc bardzo się boję, czy mnie chociaż na jedną z nich by przyjęli, ale tutaj pokazuję, że tak, więc jest szansa, ale już to chyba na tyle w dzisiejszym filmie. Pokazałam Wam, jak wyglądał mój poranek w dzień z wynikami matur. Myślę, że jestem zadowolona i to jest ciekawa forma filmu, bo do tej pory czegoś takiego nie nagrywałam, a teraz jest i mam nadzieję, że za niedługo będę mogła Wam nagrać film już z przeprowadzki i innych takich rzeczy dotyczących uczelni. Plus planuję jakieś filmy z serii, jak ja się przygotowywałam do matury z poszczególnych przedmiotów i co takiego robiłam. Wiadomo, u każdego co innego się sprawdzi, ale ja Wam podam swoje sposoby w następnym filmie. Możecie mi napisać w komentarzach, czy chcecie w ogóle takie filmy, bo nie wiem, jak dużo przyszłych maturzystów tutaj mam. No i co? Do następnego filmu, a ja lecę się cieszyć ze znajomymi i rodziną swoimi wynikami. Do następnego filmu!